Stanął w ogniu nasz wielki dom, dym w korytarzach kręci sznury, jest głęboka naprawdę czarna noc. Z piwnic płonące uciekają szczury, krzyczę przez okno, czołów szybę wgniatam, haustem powietrza robię w żarze wyłom. Ten, co mnie słyszy, ma mnie za wariata, woła coś, czy ci się świrze śniło, więc chwytam kraty rozgrzane do białości, twarz swoją widzę, twarz w przekleństwach. Obok sąsiad patrzy z ciekawością, jak płonie na nim kaftan bezpieczeństwa. Dym w dziurce od klucza, drzwi bez klamek, pękają tynki wzdłuż spoconej ściany. Wsuwam swój język w rozpalony zamek, śmieje się za mną ktoś jak obłąkany. Lecz większość śpi nadal, przez sen się uśmiecha. A kto się zbudzi, nie wierzy w przebudzenie. Krzyk w wytłumionych salach nie zna echa. Na rusztach łóżek milczy przerażenie, ci przywiązani dymem materaców przepowiadają życia swego słowa. Nam pod nogami żarzą się posadzki. Deszcz iskier czerwonych osiada na głowach, dym coraz gęstszy, obcy ktoś się wdziera. A my wciśnięci w najdalszy sali kąt. Tędy wrzeszczy, niech was jasna cholera! A my nie chcemy uciekać stąd, a my nie chcemy uciekać stąd. Krzyczymy w szale wściekłości i pokory, stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych, stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych.